Cześć! Dzisiaj przeczytam Wam list mojej dawnej podopiecznej, który jest bardzo ciekawy i jak zwykle czerpię inspirację z Waszych pytań, tak? To jest najbardziej inspirująca rzecz, jaka może być. Więc tak, moja dawna podopieczna pracowała ze mną jakieś 2 lata temu, tak, 2 lata temu na jesień. Wyszła z zaburzeń odżywiania, tam miała góry i doliny, ale poradziła sobie z tym na koniec i próbuje ułożyć sobie życie, tak? Próbuje pójść dalej, próbuje randkować, poznać kogoś, bo też jak pewnie wiecie, kiedy się ma zaburzenia odżywiania, to raczej nie ma się przestrzeni na takie rzeczy. Wszystkie gdzieś obszary życia cierpią, nie? Więc często jest tak, że właśnie kiedy sobie z tym radzimy, to potem pojawiają się różne możliwości, tak? Ale też różne zagadnienia, różne pytania tego dotyczące. Więc tutaj jest jedno z nich. Zastanawiałam się ostatnio, czemu w relacjach mi nie pyka. Założyłam eksperymentalnie Tindera, bo co mam w sumie do roboty. Spotkałam się z gościem, wcześniej wiele razy mieliśmy kontakt telefoniczny, czasem po 2-3 godziny, ale wiadomo, przy bezpośredniej konfrontacji człowiek się bardziej otwiera. I powiedział mi, że nic z tego nie będzie, bo dla niego moja przeszłość to za dużo. Już kij z nim, ale zostałam z myślą, a co jeżeli chcę być w związku? Oznacza tak naprawdę, że nikt o mnie nie może poznać prawdy. Co jeżeli do końca życia będę musiała to dusić w sobie? Rozumiem, gdybym <laughs> to wyjebała na pierwszym spotkaniu, ale wcześniej dużo rozmawialiśmy. I północy przepłakałam. Poczułam, że zawsze będę się bujać z tym sama, nikt mnie nie zrozumie i tak samo jak kłamałam przy bulimii, tak samo muszę udawać, że jej nie było. A może tak jest, tak jest. Jedyna osoba, która pozostaje z nami do końca, jesteśmy my sami. Jak żółw dźwigamy swój domek na plecach, a ja niepotrzebnie szukam oparcia z zewnątrz. Przykre to było tylko taki liść bez znieczulenia. Plus, że facet chociaż był szczery. <sighs> Więc co ja na to? Tak? No bo faktycznie, no taka sytuacja, nie? Że możesz się zacząć zastanawiać, czy do końca życia będę musiała kłamać o swojej przeszłości, tak? Czy jeżeli coś mnie spotkało w przeszłości, to bardzo, nie wiem, traumatycznego, tak? Czy nawet nie zaburzenia odżywiania, ale no nie wiem, pracowałam jako prostytutka, tak, powiedzmy, tak, czy nie wiem, miałam problem z narkotykami, czy byłam molestowana w dzieciństwie, nie? To czy możemy to gdzieś wyjawić innym bez takiego ryzyka, że inni się po prostu od nas odwrócą, bo to będzie dla nich za dużo. Więc co napisałam tej mojej byłej podopiecznej? Napisałam jej tak, że po prostu To nie jest tak, że nigdy nie będzie mogła opowiedzieć swojej historii. W tym konkretnym przypadku gościu ma przekonanie, że ty jesteś swoją historią, że historia ciebie określa, że to, co spotkało cię w przeszłości, jakoś, nie wiem, jest częścią ciebie. A to nie jest tak. Mimo że, no, tak nam się mówi. Tak, no nie wiem, idziemy na terapię, idziemy do psychologa i gdzieś zostają wyciągnięte rzeczy z przeszłości właśnie w rozumieniu, że my jesteśmy swoją przeszłością, że przeszłość nas jakoś określa. A tak naprawdę przeszłość to jest po prostu to, co nas spotkało. To jest jakaś historia, tak? To jest, nie wiem, tak jak mamy ubrania na sobie, tak? To są jakieś ubrania, ale pod spodem jesteśmy my. My, ta nasza esencja, tak? To, kim my jesteśmy, nie? I oczywiście możesz pozwolić, żeby przeszłość cię określała. Możesz do końca życia żyć swoimi wspomnieniami, tak? Typu, nie wiem, że ktoś cię, powiedzmy, molestował w dzieciństwie, że, nie wiem, miałaś takich i takich rodziców, że miałaś bulimię, nie? Ja też bym mogła z tego uczynić część swojej tożsamości i codziennie o tym myśleć i winić bulimię za wszystkie moje niepowodzenia życiowe. I byłoby w tym dużo racji, bo na pewno zmarnowałam ogromną ilość szans, ogrom pieniędzy, ogrom czasu, puściłam w trąbę dużo, dużo relacji, tak? Więc miałabym rację, nie? Ale tego nie robię po prostu. Nie? Po prostu nie jestem byłą bulimiczką, tylko jestem osobą, która ma po prostu bulimię w swojej pamięci. Tak? To jest jedna z rzeczy, która mi się gdzieś po drodze przydarzyła. Ale nie ma nic wspólnego ze mną teraz. Nie? To jest przeszłość. No i ten gościu po prostu tego nie wie. Nie? Dla niego przeszłość jest czymś realnym, dla niego przeszłość jest czymś namacalnym, co właśnie, nie wiem, jakoś na nas wpływa. Nie? I oczywiście coś może na nas wpływać, ale równie dobrze może się stać jakaś, nie wiem, pierdoła w twoim życiu, która właśnie urośnie w twoim mniemaniu do ogromnych, ogromnych rozmiarów i będzie wpływać na twoją teraźniejszość. Ale nie dlatego, że to było coś wielkiego, czy to było coś ważnego, czy to, co się stało, ma jakąkolwiek moc nad tobą, tylko dlatego, że ty temu pozwoliłaś być czymś ważnym, wielkim i mającym moc nad tobą.
Podam Ci taki przykład. Miałam kiedyś podopieczną, która miała problem z zębem. Tak? Co się bolało, poszła do jednego dentysty, dentysta mówi, że tam nic nie ma, poszła do drugiego, w końcu tego zęba zatruli, wyrwali, cały szereg był jakby pomyłek tak naprawdę, tam ta historia była bardzo długa. Generalnie była ofiarą pomyłki lekarskiej, tak? Po prostu pomyłki lekarskiej, do którego się też lekarz nie przyznał, do której się lekarz nie przyznał i w efekcie straciła zęba. Tak? I to była jakaś szóstka, tak? Czyli też gdzieś z tyłu, tak? To nie była jedynka, że nie wiem, szczerbata jesteś, ale takie coś wpłynęło na nią do tego stopnia, że dziewczyna wpadła w depresję. Tak? Poszła najpierw do psychologa, potem do psychiatry, wylądowała na lekach, nie? Bo wpadła w autentyczną depresję, co dla większości osób, tak, było po prostu niezrozumiałe. Nie? Gdyby ciebie spotkało coś takiego, to pewnie byś stwierdziła, no dobra, trudno, nie wiem, będę się procesować, tak, czy coś, ale ostatecznie, no nie wiem, wstawię sobie sztucznego zęba, czy jakąś tą implanta, nie? I nie wpłynęłoby to tak na ciebie, nie? A na nią tak to wpłynęło, że miała depresję, nie? Więc jakby to jest znowu to, co zawsze mówię, że te myśli, którym poświęcamy uwagę, o których myślimy, stają się naszą rzeczywistością. To kreuje naszą rzeczywistość. To może być coś głupiego, a to może być coś wielkiego, tak, w oczach innych, a my nie będziemy przywiązywać do tego wagi. Tak? Mam bliską osobę w swoim otoczeniu, która była molestowana w dzieciństwie, ale ona mówi, że nie ma to dla niej jakby znaczenia, tak, że po prostu gdzieś wiele razy słyszała, że musi iść na terapię, tak, jak się ktoś tam dowiadywał bliski, że właśnie było coś takiego, nie, że musi iść na terapię, że coś, nie, a ona mówi, że ona sobie z tym poradziła, tak, ona po prostu jakby wybaczyła tej osobie, tak, która to robiła, nie, gdzieś jest z tym, okej, to nie wpływa na nią w żaden sposób, nie? I ja jej autentycznie wierzę, nie? Nawet takie duże, duże, <laughs> duże wydarzenie nie musi wpływać na ciebie. Może być po prostu wydarzeniem z przeszłości, nie? Więc jeżeli spotkasz taką osobę, która to wie, możesz jej powiedzieć autentycznie wszystko. Nie? Możesz otworzyć przed nią serce, bo ta osoba po prostu nie będzie widziała tego jako, nie wiem, jakiś bagaż, jako coś realnego, co za sobą ciągniesz, tylko właśnie jako Twoją przeszłość, nie? Jako historię, tak? Jako coś, co masz zapisanego na twardym dysku w pamięci, tak? Ale to nie jest w tej pamięci operacyjnej, która na co dzień jest Ci potrzebna. Nie podejmujesz decyzji, tak? Mając to na myśli. Nie? Tak jak ja. Mój partner też by mógł stwierdzić, Boże, 15 lat bulimii, spełniałaś wszystkie kryteria alkoholizmu, tak, nie wiem, byłaś uzależniona od zakupów, zmarnowałaś tyle lat życia, paliłaś papierosy, no coś jest z tobą nie tak, nie? Zmywam się, do widzenia, nie chcę mieć wariatki za żonę. Nie? Też bym mógł tak stwierdzić. Ale mój partner rozumie, że moja historia nie ma nic wspólnego ze mną. Jeżeli coś ma wspólnego, to to, że ja wyciągnęłam z tej historii wnioski i stałam się dzięki niej tą osobą, którą jestem. Tak? Wiem, jak na przykład pomagać osobom, które mają podobne problemy. Nie? Nałogi, nawyki to jest dla mnie, no, prosta rzecz. Tak? Ja wiem, co takiej osobie powiedzieć, no bo sama tam byłam. Nie? Więc tak naprawdę, czy moja przeszłość mnie określa? Tak, ale tylko w taki sposób, w jaki ja chcę. Nie? To ja o tym decyduję, jak ona mnie określa. Nie? Więc to nie jest tak, że będziesz musiała do końca życia dusić coś w sobie. Tak? Możesz to, nie wiem, powiedzieć swojej przyjaciółce czy właśnie nowemu partnerowi, jeżeli on zacznie się wycofywać, tak, i bać, możesz mu powiedzieć to, co ja tobie mówię. Nie? Że to jest po prostu jakieś wydarzenie w twojej pamięci, ale to nie jesteś ty. Nie? To nie ma właśnie nic wspólnego z prawdziwą tobą, z tą twoją esencją, z tym, kim jesteś teraz. Bo jedyny moment, w którym możesz żyć, to jest moment teraz. Tak zwana przeszłość nie istnieje. Nie? To trzeba sobie to w głowie przestawić, tak? Bo to jest tak abstrakcyjne, niby każdy to rozumie, ale jednak nie. <laughs> Tak? Jednak wydaje nam się, że przeszłość jest realna. A przeszłość jest po prostu myślą. Myślą, którą mamy w tym momencie. Tak? Jeżeli, nie wiem, walniesz się w głowę i stracisz pamięć, nie będziesz miała żadnej przeszłości. Tak? Dla ciebie, tak, będą jakieś zdjęcia, nie? I może wpisy w pamiętniku, czy jakieś filmy, tak? Ale dla ciebie nie będzie to nic realnego, bo po prostu nie będziesz miała tego wspomnienia, nie? Będziesz jak czysta karta. Będziesz żyć teraz, w tym właśnie momencie.
Nie? Tak żyją osoby, które mają jakieś tam uszkodzenie mózgu, nie? Które nie pamiętają o tym, co robiły, nie wiem, pół godziny temu. Nie? One żyją w wiecznym teraz. Tak? I ja nie mówię, że to jest, nie wiem, dobra strategia, tak? Bo jednak, no, średnio wtedy możesz coś zrobić, jak, nie wiem, nie pamiętasz, jak się otwiera butelkę po to, żeby się napić. Tak? Nie o to mi chodzi, nie? Ale o to mi chodzi właśnie o pokazanie Ci gdzieś iluzoryczności tak zwanej przeszłości. Nie? I to, że dla niektórych to tak nie wygląda. I że te osoby, no, nie postrzegają tego we właściwym świetle. Nie? Dobra, to by było na tyle. Jeżeli macie kolejne pytania, koniecznie mi je zadajcie. I też chciałabym Was serdecznie zaprosić na mojego bloga, którego reaktywowałam pełną parą. Wylewa się dużo treści ze mnie. Tak jak kiedyś zawsze piszę we wtorek i w piątek, więc koniecznie zerknij. Nie są to już treści o jedzeniu. Bardziej to jest to, co tutaj mówię, właśnie o 3 Principles, o chorobach psychicznych. Też napisałam ostatnio serię o moich doświadczeniach z psychodelikami, także jestem ciekawa, co na ten temat sądzisz. A my jak zawsze widzimy się w kolejny poniedziałek. Pa, pa!